Dzień dobry kochani, lecimy dalej, dwudziesty czwarty werset, rozdział siódmy. Wybrał się stamtąd i udał się w okolice Tyru i Sydonu. Wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział, lecz nie mógł pozostać w ukryciu. Wnet bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, upadła mu do nóg, a była to poganka, Syrofenicjanka, i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. Odrzekł jej: pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest zabrać chleb dzieciom, a rzucić psom. I tu mogłoby się wydawać, że Jezus tak z góry traktuje tą kobietę. Ona jest poganką, Syrofenicjanką, a Jezus mówi, że nie można zabierać chleba dzieciom, a rzucać psom. I w sumie nazywa ją psem. Jezus ma tu na myśli to, że On przyszedł najpierw do synów Izraela, aby potem całe zbawienie rozeszło się po całej ziemi, ponieważ On oddał życie za wszystkich ludzi, za tą Syrofenicjankę również. I to jest niesamowite, że ta kobieta, mimo tego, co usłyszała od Chrystusa, ona się nie poddaje i odpowiada tak: tak, Panie, lecz i szczenięta pod stołem jadają z okruszyn dzieci. Ona przyznaje to, że jest szczenięciem w tym obrazie, który mówi Jezus. On nazywa ją psem, a ona mówi: tak, Panie, lecz i szczenięta pod stołem jadają z okruszyn dzieci. I oczywiście tutaj nie chodzi, że Jezus jest potworem i nazywa człowieka psem, nie chce jej pomóc i odchodzi. On to mówi obrazowo, żeby przedstawić jej rzeczywistość, która się dzieje. A ta kobieta w wytrwałości swojej wiary nie odchodzi od niego. Ona wie, że Chrystus jest Mesjaszem, że Chrystus może uzdrowić jej córkę. Poza tym ona kocha swoje dziecko, a Jezus jest w jedności z Ojcem. I Jezus zna Ojca, więc ma ojcowskie serce i wie, co to znaczy, kiedy Jego dzieci cierpią, ponieważ sam Jezus przyszedł na ziemię po to, aby swoje dzieci, dzieci ludzkie, sprowadzić z powrotem do domu Ojca. I z jednej strony możemy powiedzieć, że Jezus sprawdza wiarę tej kobiety, a z drugiej widzimy to, że wiara tej kobiety jest niezachwiana i przetrwała tą próbę i przetrwa każdą inną próbę. I co robi Jezus? On jej rzekł: przez wzgląd na te słowa idź, zły duch opuścił twoją córkę. Jezus, mimo tego, że dał jej do zrozumienia to, że On jest powołany do dzieci Izraela, powiedział jej to, że czas dla pogan jeszcze nie nadszedł, to udziela jej swego miłosierdzia i uzdrawia jej córkę.
Pokazuje tym, że zbawienie jest dla wszystkich, że On przyszedł właśnie po to, żeby wszyscy mieli udział w zbawieniu, że każdy z nas ma pełny przystęp do Ojca przez Jezusa Chrystusa, że On pojednał nas z Ojcem i że nie ma względu na osoby. To jest niesamowite, bo Syrofenicjanka, ona była poganką i przychodzi do Mesjasza z taką wiarą. Od razu mi się przypomina sytuacja z setnikiem, rzymskim żołnierzem, który był dowódcą, który wyszedł do Chrystusa i powiedział do niego: nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach, więc powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. A Jezus wtedy powiedział: nie znalazłem takiej wiary w całym Izraelu. Co to znaczy? Że nasza wiara może i powinna być niezachwiana, że mamy pełną możliwość tego, by wierzyć na maksa i nie ma żadnych granic w Jezusie Chrystusie. Rzeczywistość życia Chrystusa jest Twoją rzeczywistością. Dlatego nie poddawaj się. Wierz tylko. Bądź pewny tej rzeczywistości, której nie widzisz. Bądź pewny dobroci Boga, która jest w Tobie. Bądź pewny tego, że Twój Ojciec jest dobry, jedynie dobry i tylko dobry. I zawsze daje dobro swoim dzieciom. Więc nie bój się przychodzić do Niego i prosić o jeszcze większe otwarcie na Bożą łaskę, na Bożą miłość, o jeszcze większe poddanie się Chrystusowi i reprezentowanie Go w tym świecie. Syrofenicjanka przyszła do Chrystusa, widząc w Nim jedyne źródło swojego ratunku. I tak samo jest z nami. Jezus jest naszym jedynym Zbawicielem i tylko Jego potrzebujemy. I tylko w Nim i z Nim będziemy naprawdę wolni i szczęśliwi. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa dziękuję Ci, że nasze serca są otwarte na Twoją łaskę. Dziękuję Ci, że przychodzimy do Ciebie z niezachwianą wiarą i otwieramy się na całą rzeczywistość duchową, którą mamy w Tobie. Dziękujemy Ci, że stajemy się miłością. Dziękujemy Ci, że wzrastamy każdego dnia w poznaniu Ciebie. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że nas prowadzisz, że żyjemy w pełnej wolności dzieci Bożych. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że uzdrawiasz nas ze wszelkich chorób i że niesiesz przez nas uzdrowienie innym. Dziękuję Ci, że jesteśmy Twoimi świadkami i Twoją prawdą, bo Ty świecisz przez nas. W imieniu Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Joł.